Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. To odcinek dla tych, którzy naprawdę czekali, żeby coś się pojawiło na moim kanale. Dziękuję tym osobom, które się czasami upominają o filmiki, ponieważ są dla mnie znakiem. I ostatnio była taka sytuacja, że ktoś zostawił komentarz, mówiąc, że szkoda, że tak rzadko nagrywam, i powiem szczerze, bardzo szczerze, pokłóciłem się z kimś, obraziłem kogoś, zgrzeszyłem. Nie byłem taki opanowany i spokojny jak tutaj na tym ekraniku teraz, który oglądacie. I to jest chyba taka największa bolączka bycia chrześcijaninem. Kiedy człowiek za wszelką cenę chce być dobry, chce być lepszy, chce być dobry dla innych, chce kochać, chce przebaczać. I nagle wydarza się sytuacja, w której nie jest sobą, nie potrafi się opanować, nie potrafi powstrzymać gniewu, nie potrafi powstrzymać języka, nie potrafi powstrzymać swoich rąk, swoich zachowań, nie potrafi powstrzymać mowy ciała, nie potrafi powstrzymać tych wszystkich emocji, które w nim są, ponieważ na przykład został sprowokowany albo zostało powiedziane coś w jego kierunku, co bardzo go zabolało. Nie chodzi tutaj o to, o publiczne wybielanie się z grzechu, czy o publiczne tłumaczenie się. Chodzi o to, że wielu ludzi nie rozumie pojęcia lub bycia chrześcijaninem. Wielu ludzi myśli, że bycie chrześcijaninem to bycie perfekcyjnym człowiekiem w życiu codziennym. A to jest wielki błąd. To jest wielki błąd. Kiedy Piotr wypierał się Jezusa, czy był idealnym człowiekiem, kiedy to robił? No nie, no zarzekał się przed Chrystusem, że ja się ciebie nigdy nie wyprę, ja pójdę za tobą w ogień, ja umrę dla ciebie. Tak mówił Piotr. Piotr powiedział, że pójdzie za Panem nawet na śmierć. A za parę chwil 3 razy się go zaparł, 3 razy go w tym zaparciu zdradził i Chrystus z daleka na niego patrzył i już mu przebaczał. Wiecie, o czym chcę powiedzieć? O tym, że odnosząc się do siebie, odnosząc się do ludzi, którzy chcą być blisko Pana Boga, odnosząc się do ludzi, którzy chcą pójść za Jezusem, Jego śladem, chcą Go naśladować, za Chrystusem z Ewangelii, za Chrystusem, który tu po tej ziemi kroczył. I chcę powiedzieć o tym, kiedy nam to nie wychodzi. Bo ja myślę, że po drugiej stronie ekranu są ludzie, którzy przeżywają dokładnie to samo, co ja. Kiedy ten twój trud, kiedy to staranie, kiedy ta chęć wyjścia do Ewangelii, kiedy ta chęć wyjścia do Pana Boga jest cały czas jakoś blokowana. W moim przypadku jest tak jak z tymi filmikami. Od 2 miesięcy próbuję nagrać jakiś film na kanał.
Śląski Kaznodzieja. Nie udaje mi się to, bo rano trzeba wstać, trzeba przygotować posiłek dla dziecka, dla samego siebie, wyjść do pracy. W czasie pracy jest przerwa bardzo krótka, później trzeba wrócić do pracy, przychodzi zmęczenie, przychodzą obowiązki rodzinne. I to jest nasze normalne życie, które toczy się w prawie każdej rodzinie. To jest nasz schemat. Ale kiedy człowiek zaczyna chcieć zrobić coś więcej dla samego siebie, jeżeli chodzi o duchowość i o kontakt z Panem Bogiem, to też zaczynają występować różnego rodzaju takie przeszkody, których się nie spodziewamy. I właśnie te takie przeszkody i kłody pod nogami, które mamy, no uniemożliwiają nam pójście dalej, prawda? Bo mimo szczerej chęci serca, mimo szczerego takiego nastawienia do Pana Boga, do wiary, do tego, że chcemy eksplorować tą Ewangelię, Pismo Święte, chcemy się zanurzyć w tej historii Jezusa, no to cały czas nam coś przeszkadza. A to wydarzy się jakaś sytuacja, o której się nie spodziewamy, a to ktoś nas zaczepi, a to ktoś nas właśnie wyprowadzi z równowagi, a to ktoś z nami zaczyna dyskusję, a to zaczynamy być wzburzeni, a to zaczynamy w ogóle tracić koncentrację i taką zdolność do tego, żeby spokojnie rozważać Pismo Święte, bo to jest chyba też duży problem, brak skupienia, aby usiąść do Pisma Świętego i żeby to Pismo Święte, że tak powiem, przetrawić w ciszy i spokoju. Ja mam bardzo duży problem czasami z tym, że siadam do Pisma Świętego, ale telefon mam włączony, w razie czego, gdyby żona dzwoniła, że coś jest nie tak z dzieckiem, albo na przykład może zadzwonić ktoś mój bliski, prawda, z domu. No i tak siedzimy właśnie jak na szpilkach, próbujemy do tego Pana Boga przyjść, a tak naprawdę cały czas jesteśmy w tym dyskomforcie rozproszenia i nie udaje nam się to. Dlatego jeszcze jedna rzecz odnosząca się do tego, jak postrzegają niektórzy ludzie chrześcijan i ludzi, którzy starają się do Pana Boga przyjść. To jest taka wiadomość do tych wszystkich ludzi, którzy gdzieś oskarżają chrześcijan, katolików, a mówiąc, ty jesteś taki katolik, a robisz tak, ty jesteś taki chrześcijanin, a robisz tak, a chodzisz do kościoła cały czas, a robisz tak. Wszystkim mówisz o tym, żeby być dobry, żeby naśladować Jezusa, a sam robisz przeciwnie. Tak, jest tak, jest tak. Ja to mówię w swoim własnym imieniu i prawdopodobnie w imieniu tych wszystkich, którzy bardzo chcą być dobrymi ludźmi, chcą naśladować Jezusa Chrystusa, którzy chcą za Nim pójść, chcą żyć godnie, że tak powiem, przestrzegając prawa, przestrzegając 10 przykazań, a nie wychodzi to. Nie wychodzi to, ponieważ diabeł zły tak potrafi zmanipulować nami, innymi ludźmi, żeby nas po prostu obalić na ziemię w tym naszym dobrym postanowieniu. I bardzo mnie smuci to, kiedy upadam, kiedy pokonuje mnie grzech, moja słabość, kiedy pokonuje mnie nerwy i emocje, kiedy brak tego opanowania, a potem przychodzi taka szpila od strony przeciwnej, no właśnie, takim jesteś chrześcijaninem, takim jesteś katolikiem, w niedzielę biegniesz do kościółka, modlisz się, potem mówisz, że pójdziesz do spowiedzi, potem przyjmiesz Pana Jezusa i już jesteś wybielony.
Bardzo ciężko się to tłumaczy, bo ten odcinek musiałby zająć chyba z 30 minut. Ale ostatni raz podkreślę i wysyłam informację do ludzi, którzy oskarżają chrześcijan i katolików. Każdy człowiek, począwszy od niemowlaka do kapłana lub nawet papieża, jest człowiekiem i tylko człowiekiem i jest grzesznikiem. Jest grzesznikiem, który narażony jest na zakusy diabła, jest narażony na zwykłe oszczerstwa, jest narażony na nerwy, na złe emocje, jest narażony na próby, które też Bóg nam daje, aby nas uczyć cierpliwości i właśnie żebyśmy starali się pokonywać te złe ataki złego tak naprawdę i w ten sposób to ujmując. Tylko jest to czasami trudne, bo im więcej Pana Boga w naszym życiu, im więcej Ewangelii w naszym życiu, im więcej tego pokarmu duchowego, tej nauki Bożej, tego naśladownictwa Jezusa, tym bardziej stajemy się silni i tym bardziej jesteśmy w stanie odeprzeć te pociski złego, te ataki, te zmanipulowane słowa, te niepotrzebne kłótnie, tą agresję, która gdzieś wychodzi z nas przez kogoś. Ach, to jest taki bardzo ciężki wątek, ale bardzo chcę to nagrać, bo mimo tego, że ktoś wie, że ty jesteś chrześcijaninem i próbujesz żyć dobrze i na zewnątrz wygląda to ładnie, to ten ktoś może nie wiedzieć, jak wygląda twoje życie chrześcijańskie w twoim własnym domu. I to myślę jest taki problem wielu rodzin, gdzie jedna strona atakuje na przykład drugą stronę, mówiąc właśnie w ten sposób, że jesteś takim zagorzałym katolikiem, a w taki sposób postępujesz. I przychodzi do człowieka potem takie zastanowienie, taki znak zapytania. No właśnie, z jednej strony jest to racja, dlaczego tak postępuję, ale z drugiej strony ta świadomość tego, że jestem tylko człowiekiem, który ma prawo do upadku. Nie chodzi o to, że przypisuję sobie od razu z góry i narzucam grzech, że mam do grzechu prawo. Nie chodzi o to, bo moim nastawieniem jako chrześcijanina jest żyć godnie i dobrze i zgodnie z Ewangelią. Moim zamiarem nie jest grzeszyć. Moim zamiarem nie jest obrażanie innych. Moim zamiarem nie jest świadome i złe postępowanie z premedytacją. Moim zamiarem jest kochać ludzi. Moim zamiarem jest kochać tych, których nie lubię. Moim zamiarem jest kochać tych, których nie lubię i modlić się za nich. Moim zamiarem jest kochać moich bliskich, kochać moją żonę, moje dziecko, moją najbliższą rodzinę, choć czasem jest to tak bardzo trudne i właśnie przez brak wykształcenia się w tej miłości Bożej upadamy i dochodzi do tych wszystkich naszych jakichś takich wewnętrznych konfliktów i upadków w wierze. Ciężko się o tym mówi, bo w głowie jest bardzo dużo myśli i chciałbym to streścić w jakimś jednym czy w dwóch zdaniach, ale nie potrafię tego zrobić. Chcę zamknąć ten odcinek w ciągu 10 minut, Podsumowując tylko może w ten sposób, że wszyscy jesteśmy ludźmi. Jedni ludzie chcą żyć po Bożemu, drudzy nie chcą żyć po Bożemu. Ci, którzy nie chcą żyć po Bożemu, których wiara drażni, zawsze będą punktować tych, którzy chcą żyć po Bożemu. Bo na tym polega ta bitwa. I bitwa o Królestwo Boże polega na tym, że ktoś chce odebrać ci wiarę i chce, żebyś z tej wiary zrezygnował i zawsze będzie szukał w twoim życiu takich słabych punktów, żeby cię z tej wiary wybić, a w swoim życiu zawsze będzie szukał wymówek, żeby do tej wiary nie pójść. Chyba tak mogę to spuentować. W każdym razie my jako chrześcijanie, mimo tych upadków, mimo grzechu, mimo złych słów czasami, złego nastawienia serca, jakiejś złości czy nawet nienawiści, która wkrada się do serca, powinniśmy wytrwale podążać za Panem Jezusem, bo taka jest rola chrześcijanina. Rolą chrześcijanina jest zawsze powstać i wrócić do Boga, mimo tego, że w oczach innych ludzi, w oczach ludzi niewierzących, mniej wierzących, nie lubiących Kościoła, nie lubiących księży, nastawionych negatywnie do wiary chrześcijańskiej i do Ewangelii, którzy nienawidzą, można powiedzieć, Ewangelii Jezusa, z Ewangelii Jezusa, który żyje, prawda? Także my musimy stawić temu czoła, choć jest to naprawdę bardzo, bardzo trudne i czasami człowieka dopadają takie myśli: Boże, ile jeszcze takiego czegoś znosić, jak ciężka jest to bitwa. Tylko właśnie, żeby zdać sobie z tego sprawę, że jest to bitwa, trzeba zacząć czytać Ewangelię. Wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.